Obecnie jesteśmy na etapie drugiej tury kopania buraków. Pogoda nam troszeczkę płata figla i deszcze padają, więc momentami przerywamy wykopki, ale teraz jesteśmy po deszczu i idzie już w miarę dobrze, więc myślę, że jeszcze dwa dni i będziemy mieli skończone wykopki buraków.
Jak tam plony, polaryzacja?
No, plony, polaryzacja z tego, co do cukrowni są odwożone, ale nie od nas, no to są dobre, zadowalające. U nas się okaże. Ceny obecnie nie wiem, jaka będzie. Okaże się, jak to z ceną buraka, okaże się po zakończeniu całej kampanii i po wypłacaniu wszystkich, wszystkich dodatkowych pieniędzy. Wtedy można liczyć, jaka jest opłacalność buraka. Myślę, że, że będzie, że będzie dobra. Nieopłacalny burak stał się bardziej opłacalnym i teraz chcą wrócić do uprawy buraka, no ale cukrownia jakby chyba nie chce za bardzo powrotów. Ale to jest sprawa jakby cukrowni, a nie, nie nas, nas producentów.
Kampania cukrowa buraczana przebiega na razie bardzo sprawnie, pogoda dopisuje. Buraki są w tej, w tej chwili kopane bardzo okazałe. Widać, że, że i opady były od, odpowiednio roz, rozmieszczone, także trzeba przyznać też, buraki były odpowiednio chronione, że były zdrowe do końca. Choroba chwościk nam nie zaatakowała tych buraków. Póki co no, jest, są na bieżąco kopane, pola są zasiewane, no i czekamy na odbiór. Wszyscy wiemy, co się stało na rynku zboża, pszenicy, rzepaku, kukurydzy, jak ceny poleciały. Koszta nie spadły tak, tak drastycznie jak nasze produkty, więc ta opłacalność innych upraw spadła no, radykalnie w porównaniu do lat poprzednich i w tym momencie burak znowu, jakby można powiedzieć, zyskuje na, na opłacalności. No, widać to po zeszłym roku i w tym roku według zapewnień cukrowni cena ma być utrzymana. Także no, nie dziwię się, że, że plantatorzy chcą zwiększyć uprawę lub ci, co nie siali dotychczas buraka, chcą po prostu z-, rozpocząć uprawę te, tego gatunku. Część buraka została odebrana zaraz z początku kampanii, już we wrześniu, z początkiem września, a reszta buraków właśnie teraz będzie odbierana. No, według harmonogramu mamy mieć odbiór na przełomie listopada, grudnia, ale wiadomo, że harmonogramy harmonogramem, a życie pokazuje swoje. Pogoda, jakieś awarie, czy to w cukrowni, czy, czy, czy przy odbiorze. Także no, w tej chwili zaplanowane to jest przełom listopada, grudnia, a zobaczymy, co życie pokaże.
Nie wiadomo, czy będziecie okrywać, czy nie.
No to zależy też od warunków pogodowych, od sygnału z cukrowni. No a jeśli by się tak okazało, że, że wiadomo, ten odbiór będzie opóźniony w czasie, no to trzeba będzie, trzeba będzie te buraki okryć.
Okrywamy pryzmy, wiadomo, że, że są wtedy te, te mniejsze straty zarówno dla rolnika, jak i łatwiej dla cukrowni przerabianie tego buraka z tego okresu zimowego. Oczywiście z tym są związane problemy, no to okrycie i później, jeżeli zasypie to śniegiem, zetnie mrozem, no to to nie jest łatwa praca.
Kampania cukrowa przebiega tak, żeśmy na, w połowie września, piętnastego, dwudziestego, żeśmy wykupa, wykopali wczesne buraki. Plon żeśmy mieli sześćdziesiąt pięć ton z hektara. Polaryzację mamy siedemnaście procent, jest bardzo dobrze, dlatego że <laughs> tam kto nie ma polaryzacji dobrej, to nie poradził sobie z chwastami. Chwasty przykryły <laughs> buraki i nie było jak słońce burak złapać, żeby tą polaryzację z-, no, zrobić. Kolejne kopanie mamy w grudniu, także drugą część, kolejne sześćdziesiąt hektarów, także na grudzień liczymy około osiemdziesięciu pięciu ton z hektara, bo to na najlepszej klasie ziemi mamy posiane. W tej chwili jest bardzo duża opłacalność buraka. W rolnictwie chyba najbardziej, najbardziej opłacalna roślina to burak cukrowy. Tylko że no tak, cukrownia nie zwiększa w ogóle nam areału na przyszły rok. Jest problem w ogóle, żeby zachować taką ilość hektarów, co było w tym roku posiane, także no ponoć każdy handlowiec, jeden z cukrowni ma zgłoszeń o więcej na czterysta hektarów, yy, na przyszły rok więcej buraka, yy, bo tyle jest chętnych na posianie.
A coś wiadomo, jaka cena będzie?
czterdzieści euro na przyszły rok, a na ten czterdzieści pięć.